Cześć. Przez najbliższe trzy dni będę codziennie wstawiała, nagrywała i wstawiała filmik a propos przebaczenia. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego właściwie to robię. Gdy wczoraj zadałam sobie to pytanie, przyszły mi do głowy takie dwie odpowiedzi. Pierwsza, ufam, może ślepo wierzę wręcz, w to, że dużo moich tak zwanych facebookowych rówieśników obejrzy to i, i wysłucha. A drugi, taki główny powód właściwie, jest taki, że mamy niebawem schyłek, że tak powiem, Wielkiego Postu. I myślę, że to jest taki czas na zmiany pewnego rodzaju. W tamtym roku taką zmianą u mnie właśnie był, ta zmiana się dokonywała wokół tematu przebaczenia. Dlatego mm, chciałabym w ten sposób jakby się z Wami tym podzielić. Dzisiejszy filmik, dzisiejsze nagranie będzie y, dotyczyło przebaczenia drugiej osobie. Mm, jakby ostatnio, jak tak sobie o tym myślałam, to najsampierw przyszło mi do głowy jakby takie, no, bardzo łatwa modlitwa, którą chyba każdy chrześcijanin powinien znać, mianowicie jako jedną z pierwszych, mianowicie yy, modlitwa pańska. Konkretnie mam na myśli słowa: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. No właśnie, mówimy te słowa, a czy tak naprawdę żyjemy nimi? Czy rzeczywiście odpuszczamy naszym winowajcom? Jeśli tak nie jest, to sorry za bezpośredniość, ale radzę zmienić trochę formułkę modlitwy na słowa typu: i naucz mnie, Panie, przebaczyć, bo, bo sama nie potrafię, bo sam nie potrafię. Chcę, ale nie potrafię. W momencie, kiedy wypowiadamy te słowa, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, a wcześniej prosząc Boga, ażeby On nam odpuścił nasze winy, i w momencie, kiedy my to mówimy, a okazuje się, że wcale tak nie jest, że nie odpuszczamy naszym winowajcom tych win, to trochę według mnie zachowujemy się jak w przypowieści o niemiłosiernym dłużniku, który Myślę, że sporo osób kojarzy tą przypowieść, który miał dług do, do spłacenia. Podejrzewam, że to było dziesięć tysięcy talentów. I w momencie, kiedy tego długu nie spłacił, prosił swojego władcę o to, ażeby on odpuścił mu to, bo władca zagroził, że chyba sprzeda do niewoli jego żonę, dzieci. I jakby został, do, dostał taką łaskę odpuszczenia tej winy, darowania długu, a zaraz wyszedł i, i spotkał gościa, który jemu wisiał chyba sto denarów. I co? I, i powiedział, że on mu nie odpuści, nie? Od razu go przyhaczył i, i gościu, gdzie, gdzie jest mój dług, nie? Oddawaj mi to. I, i co? I pomyślmy sobie, jak często my tak robimy. Jak często nam zostało coś przebaczone, odpuszczone, a sami nie chcemy odpuścić czegoś czasami podobnego, czasami zupełnie innego, jakiejś drugiej osobie, która nas skrzywdziła. Zachęcam, zachęcam może proszenie Boga o to, ażeby On uczył nas patrzeć też na naszych winowajców tak, jak On sam patrzy na nich. Żebyśmy potrafili na nich patrzeć tak, jak chcielibyśmy sami też jakby na siebie patrzeć. W tym kościele, w tym K K K, Katechizm Kościoła Katolickiego, są takie słowa, które przywołam teraz. Chrystus chciał, by cały Jego Kościół w modlitwie, życiu i działaniu był znakiem i narzędziem przebaczenia i pojednania, które On nabył dla nas za cenę swojej krwi. No właśnie. Chciał, by cały Jego Kościół w modlitwie, życiu i działaniu był znakiem i, i, i narzędziem przebaczenia i pojednania. No właśnie. Często, tak jeszcze wracając do tej modlitwy pańskiej, często mówimy jakieś słowa i, i tak dalej i są to tylko słowa, a nie idzie żaden czyn za tym. I tak samo w katechizmie jest, nie? Mówione, jest wręcz zachęcane, ażeby to nie były tylko słowa, które tak powiem, jasne, chwała Bogu, bo często słowo ma wypowiedziane, ma moc, ale niech za tym słowem pójdzie też taka jakby decyzja nasza. Niech nie tylko słowa będą, ale pokazuje, pokazujmy, że chcemy, chcemy miłosierdzia, chcemy je dawać i chcemy je przyjmować. Nie tylko słowem, tylko rzeczywiście działaniem, jakimś czynem. Mm, idąc dalej, yy, Jakby chciałabym Wam zadać takie pytanie, gdzie jest Bóg? Mam nadzieję, że większość z Was pomyśli, nawet jeśli nie od razu, to pomyśli, że Bóg jest w drugiej osobie. Uczniowie mm, wołali: w imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. I jeśli my jako chrześcijanie wierzymy, że Bóg jest w drugiej osobie, to dlaczegoż mamy się z nią nie pojednać? Owszem, to jest bardzo trudne czasami, ale mm, ostatnio tak sobie też myślałam na, na bazie jakby swojego doświadczenia z przebaczeniem pewny, pewnym ludziom, yy, no, którzy, którzy no, kiedyś odbierałam od nich bardzo krzywdę. I jeszcze na ten moment, mimo że rzeczywiście mm, wydaje mi się, że to przebaczenie nastąpiło, że, że tak się stało, to nie jestem w stanie ich kochać, miłować jakoś. No nie byłabym w stanie teraz iść i podać rękę, czy podać rękę może byłabym, ale przytulić się czy coś. Jest bardzo trudne. Ale jak tak sobie myślałam o tym temacie przebaczenia, to w głowie mi mocno usiadło właśnie to, że skoro Bóg jest też w drugim człowieku i skoro uczniowie nawoływali, ażebyśmy pojednali się z Bogiem, to dlaczegoż tak uparcie pozwalamy, żeby w nas siedziało tyle negatywnych różnych wspomnień, emocji, które przeszkadzają nam w przebaczeniu osobie, która mi zawiniła. Czasami jest tak, że jesteśmy pierwszymi ludźmi, którzy mają dać tej osobie, która nas skrzywdziła, miłość, którzy mają okazać jej właśnie to miłosierdzie. Mm. Wczoraj, jak tak sobie myślałam, bardzo mi w głowie też usiadł y, obraz taki, że siedzi sobie pewna osoba w pokoju i chce, bardzo chce wyjść z tego pokoju. Bardzo chce wyjść, ale no nie potrafi, bo wie, że za drzwiami jest osoba, która ją skrzywdziła. Jest osoba, która kiedyś czymś zawiniła wobec tej osoby siedzącej w pokoju. I teraz tak, yy, możesz siedzieć dalej w tym pokoju i pozwalać, żeby te wszystkie, nie wiem, złe nastawienie, żeby jakieś negatywne odczucia wobec tej osoby, żeby wspomnienia, żeby to w tobie siedziało. Jasne, możesz to pielęgnować, możesz żyć tym, w tym swoim pokoiku, możesz siedzieć i żyć tylko tym, co jest złe w tej sytuacji.
A tak naprawdę ta osoba, która jest za drzwiami, do której nie chcesz wyjść, może mieć w głowie tak naprawdę zupełnie co innego teraz. Może ona nawet, może ona ch- chce, chce do ciebie wyjść, albo chce, żebyś ty do niej wyszła, wyszedł. Postarajmy się czasem mm, spróbować jakby y, zadziałać tutaj empatycznie, nie? Że okej, widzę krzywdę, która mi się stała, ale nie wiem, co jest w sercu tej osoby. Prawdopodobnie ona kiedyś została cholernie, przepraszam, bardzo mocno zraniona. I być może ona teraz w ten sposób oddziałowywuje, reaguje. Być może nikt jej albo ktoś w nieodpowiedni sposób dał jej miłość, albo nikt jej nie dał tej miłości. Być może właśnie ty jesteś tą osobą, która jako pierwsza ma, tę, ma jej pokazać miłość. W momencie, kiedy decydujesz się na tkwienie w tym pokoju, na siedzenie w nim, sam zamykasz się w klatce. Jesteś, jesteś więźniem jakby własnej celi, celi, którą sam sobie wytwarzasz przez te negatywne, przez te oceny twoje, yy, wiesz, że nie potrafisz, że nie chcesz, że boli. To, to są kraty w tej celi. Boli, nie potrafię, czasami jest nienawiść wobec osoby, która mnie skrzywdziła, nie? Kiedyś usłyszałam od pewnej osoby, że jak będziemy w niebie, Bóg, no nie, no jasne, on, on wie wszystko, nie? On, on zna każdy element mojego życia, ale On nie będzie cię rozliczał, a z tego, czy kwiatki podlałeś w pokoju, z tego, czy posprzątałeś, podkurzałeś podłogę i tak dalej. Zapyta cię, prawdopodobnie zapyta cię, czy kochałeś. Będzie rozliczał cię z miłości. Łatwo jest kochać osoby, które są mi bliskie, łatwo jest kochać swojego chłopaka, swoją dziewczynę, nie, mamę, tatę, jeśli wszystko jest okej. Ale kochać osobę, której po ludzku wydaje się, że nie mogę kochać, to jest hardcore dopiero, nie? A Bóg z tego będzie cię rozliczał. On zapyta, czy kochałeś, czy mimo wszystko kochałeś. W Piśmie Świętym jest taki fragment, który zresztą mam y, poczęściowo na ręce wydzierany. Y, zacytuję go. Jako wybrańcy Boga, święci i umiłowani, okryjcie się głębokim miłosierdziem, łagodnością, pokorą, delikatnością, cierpliwością. Żyjcie ze sobą w zgodzie i przebaczajcie sobie wzajemnie, gdy macie coś przeciwko drugiemu. Jak Pan wam przebaczył, również wy tak czyńcie. A wszystko to z miłością, do której zostaliście powołani w jednym ciele. Niech kieruje waszymi sercami.
Dalej, trzy wersy dalej, jest fragment. I cokolwiek czynicie, słowem lub czynem, wszystko w imię Pana Jezusa, przez Niego dziękując Bogu Ojcu. Mm. Myślę, że tu mamy jakby dosłownie już pokazane, że my możemy sobie, ludzie, którzy ja w jakiś sposób przebaczyli już, albo poznali przebaczenie, może ktoś im przebaczył, możemy już no, mówić sobie, nie? I tak dalej. Ale ten fragment jest dla mnie takim mocnym przekaźnikiem tego, co, do czego Jezus zaprasza, do czego Bóg zaprasza. To, że ty przebaczysz, po ludzku może być totalnie mega trudne. Może wydawać się wręcz niemożliwe, nie? Ludzie takie rzeczy potrafią przebaczyć swoim złoczyńcom. Ale zachęcam do takiej świadomości, że to też jest łaska, że to, że ty potrafisz komuś przebaczyć, to, że ty możesz zapomnieć o złu, choć na moment, i nie żyć tym złem, jest ogromną łaską i że dzięki temu możesz jakby dać sobie sam przestrzeń na to miłosierdzie wobec osoby, która tak zakuła kiedyś, która tak cię krzywdziła, czasami może długo. To, to że ty to zrobisz, mm, może być nawet, mo- możesz mieć nawet taką niechęć wobec tego, że nie, ja nie przebaczę, ja nie potrafię. Zachęcam, powiedz to Bogu. Powiedz Bogu, nie potrafię przebaczyć. Chcę, chcę Boże, chcę Panie, ale nie potrafię. On to uczyni za ciebie. On to uczyni za ciebie. Czasami patrzymy trochę błędnie też na przebaczenie drugiej osobie. Przede wszystkim przebaczenie nie jest jakby wykreśleniem tego, nie, nie jest udowodnieniem, że nic się nie stało, że nic między tobą a twoim winowajcą nie zaszło, że wszystko było okej, że, że on ci nic złego nie zrobił. To nie jest udowodnienie tego. Mało tego, nawet w Piśmie Świętym jest chyba w Księdze Samuela, przecież no, no jest jak Dawid grzeszył, nie? To wydaje się, że, że no właśnie, jak można przebaczyć takie grzechy, nie? A Bóg mu przebaczył. Mało tego, On mu przebaczył, ale On no, ani razu nie powiedział, że, że nie zgrzeszył Dawid, że jest wszystko okej, że nic złego nie było, nie? Że ty jesteś święty, byłeś święty, będziesz święty, nie? Mało tego, On wręcz zachęca, zachęca, wręcz później każe opisać to, co, co Dawid uczynił i co zostało mu odpuszczone. Przebaczenie też nie jest akceptacją zła. No, czasami się wydaje, że, Że skoro przebaczyłem, to uważam, że okej, dobrze jest to, że ktoś mi, mnie skrzywdził, nie? Wcale tak nie jest. To jest wyjście krok naprzód jakby. To jest pokazanie, że właśnie nie akceptuję tego zła i czasami więcej dasz tej osobie, nie odpowiadając nienawiścią na jej czyny i złością, tylko odpowiadając miłością. Wtedy przebaczając, broń Boże, <laughs> nie akceptujesz zła. Nie akceptujesz, wręcz możesz dać tej osobie coś naprawdę więcej, coś, co jest ponad zło. Jakby czasami też myślimy, że jeśli przebaczę, to daje się wykorzystać, nie? Że no właśnie, więc przebaczenie nie jest też takim pozwoleniem na wykorzystanie siebie, mnie. Nie? To, że ty przebaczasz, nie znaczy, że ta osoba może dalej ci no, coś robić, krzywdę, nie? Że ona może cię wykorzystywać. Nieraz jest, y, są przykłady, że okej, no pożyczył ktoś komuś, osoba nie oddała i, i co? I odpuszczam, nie? Odpuszczam, tylko super, odpuściłeś, chwała Bogu. Tylko w takim razie miej taką czujność, może nie wchodzić drugi raz w to, że tej osobie coś pożyczam. No pożyczyłem, odpuszczam, możesz nawet powiedzieć, że nie musisz mi oddawać tam cokolwiek pożyczyłeś, ale możesz tak myśleć mądrze, nie? Że tej osobie już czegoś nie pożyczę, bo wiem, że ona mi tego nie odda, jeśli pożyczyłeś. Jeśli jesteś osobą niewierzącą i oglądasz ten filmik, być może myślisz sobie, a to mnie nie dotyczy. Tam sprawy z Bogiem, okej, to, to wy sobie przebaczajcie i tak dalej. To, co ci mogę zaproponować, to to, żebyś tak miał taką ostrożność. Ostrożność na to, ażebyś ty kiedyś będąc ofiarą swojego, nie wiem, krzywdziciela, sam za jakiś czas nie stał się oprawcą czyimś lub siebie samego. To jest taki bardzo duży też, jakby bardzo duże działanie, które wywołuje brak przebaczenia. Jeśli nie jesteś w stanie komuś przebaczyć, za jakiś czas może się okazać, że ty krzywdzisz kogoś innego albo krzywdzisz siebie, tkwiąc nadal w, nadal w tej klatce, mając w głowie mnóstwo wspomnień złych, negatywnych, różnych nastawień i emocji, które później mogą ciebie popchnąć do czynienia zła.